Witam serdecznie na live'ie. Dajcie mi znać, czy mnie dobrze słychać. Jeśli tak, to takiego kciuka do góry mi zostaw. I porozmawiamy na taki temat, z którym często macie kłopot, bo tutaj niewłaściwie diagnozujesz dziewczynę. Dziewczyna ci mówi, bardzo często tak jest, że dziewczyna to mówi. Wiesz co, ja nie szukam w sumie związku, ja chcę się bawić teraz, mam taki etap w życiu. Często młode dziewczyny, takie 19, 20, 22, 23. A potem się okazuje, że ona po prostu na chama szuka faceta, imprezuje, przygodne sytuacje. Dlaczego takie kobiety mówią, ja nie szukam faceta, ja teraz chcę się bawić? Ponieważ one mają wbudowany podświadomy program na zrobienie sobie dziecka w taki właśnie sposób, tak? U innych kobiet z kolei w tym samym wieku strategia reprodukcyjna wygląda inaczej. Szukają jednego faceta, inwestują w relacje, ale podobnie za jakiś czas taka kobieta w relacji, w związku się domaga związku. Jak to nie kochasz mnie, słuchaj, powinieneś wydorośleć, dojrzeć wreszcie, musimy wziąć ślub. No i często jest ta presja, facet bierze ślub, potem robi tej dziewczynie dziecko i nie ma seksu, o czym już wcześniej mówiłem. Ale ciekawe jest to, że właśnie niektóre kobiety stosują zupełnie inną strategię reprodukcyjną, polegającą na selekcji naturalnej. Idą do klubu, szaleją, imprezy. Nie wiem, czy masz taką koleżankę, która ma 30 lat i całe życie przeimprezowała. Są też takie kobiety. I widzisz, i to jest taki problem, że jak trafisz na taką dziewczynę, a ona całe życie się bawiła, skakała z kwiatka na kwiatek, no to ciężko będzie ją z tego wyleczyć, tak? Bo dajmy na to, ty ją pokochasz, będziesz chciał dla niej dobrze, powiesz sobie, ja ją zmienię, ona będzie już tylko moja i ona niby będzie się z tobą spotykać, nawet może być wrażliwa, ale w rzeczywistości to będą tylko pozory, tak? Ten uśmiech, to przytulanie, dalej te ekscytacje, te przeżycia, których ona doświadczyła, ta setka facetów, których widziała więcej niż frytek w swoim życiu, jak wiesz, o czym mówię, to akurat będzie miało na nią silny wpływ. No porównaj się do setki facetów, tak? Którzy mogli też mieć większe doświadczenie niż ty. Wiesz, w sytuacji, kiedy ty masz drastycznie dużo doświadczenia z kobietami, no to sytuacja może być inna, faktycznie taką kobietę może jesteś w stanie uwieść, natomiast jeśli jesteś początkujący, masz zerowe doświadczenie, to jest, uważam, nikła szansa, że tutaj zrobisz na niej wrażenie. No chyba że korzystasz z tych metod z mistrza seksu, czystego materiału, który do jutra macie też do północy taniej. Impuls negatywnych emocji, polecam. Do jutra jeszcze 60% taniej, pod spodem masz linka. To wtedy jesteś w stanie wykorzystać to poczucie winy kobiety, to, żeby ona się martwiła, czy z nią będziesz. I stopniowo bombardując kobietę takimi emocjami, ona powinna sama dojść do wniosku, że chce z tobą być. Chociaż oczywiście dalej to piętno przeszłości, te doświadczenia, tej wyprawy do klubu po faceta, niestety, ale zostaną gdzieś tam z tyłu głowy, więc warto, warto o tym pamiętać. Niektóre kobiety wyrastają tak naprawdę z imprezowania, bo trafiają na jednego faceta, który zalewa formę, robi dziecko, albo po prostu zaczyna pracę w korporacji, no to już tutaj nie może wychodzić na imprezę, inne towarzystwo. Bardzo dużo na pewno w naszym życiu tworzą znajomi, kontekst sytuacyjny. Jeśli kobieta ma znajomych, którzy już mają rodziny, wszystkie koleżanki ślub wzięły, dziecko, ona też będzie podświadomie do tego dążyć, ponieważ no, będą tematy typowo takie też w rozmowie się pojawiać, więc warto zwrócić na to uwagę. No, inne kobiety będą miały koleżanki patologiczne, kiedy starsza kobieta 30-paroletnia ma koleżanki 22 lat, okej, nie muszą być patologiczne, ale są dużo młodsze, imprezują, piją, świrują, wariatki, no to ona też nie będzie normalna, więc też trzeba brać na to poprawkę. Na przykład jej siostrę, bo często jest tak, że dziewczyna już ma te 32-3 lata, ale ma siostrę młodszą, która ją wyciąga na imprezy, też to może kolidować właśnie z twoim związkiem i niestety możesz się spodziewać problemów. Niby ci się będzie wydawało, że jest świetnie, że ona cię kocha, że to już jest związek, a w rzeczywistości nie będzie nic. Także warto wyciągnąć z tego wnioski, że niektóre kobiety niekoniecznie muszą wyrosnąć z tych imprez, wręcz niektóre to lubią pójść do klubu, wypić sobie margaritę, mojito i cieszyć się tym, jak ją faceci nieudolnie wyrywają. Niektóre kobiety to traktują w formie rozrywki, dowartościowania, stanąć sobie w takim centrum imprezy. Więc warto, żebyś też z tego po prostu wnioski wyciągnął. No, że niektóre kobiety mają takie podejście do reprodukcji, że właśnie szukają wśród wielu. Ja już tu nie chcę poruszać takich ekstremalnych przykładów, bo czasem to jest tak, że kobieta nawet ma fantazję na punkcie tam gangbangów i tak dalej. Wiesz, o co mi chodzi? Seks grupowy z facetami. Dlatego, że jej ta potrzeba doboru idealnych genów jest bardzo silna. I często takie sytuacje nawet mają miejsce w wypadku bardzo atrakcyjnych kobiet, co ma swój sens biologiczny, ponieważ taka kobieta szuka dla swojego ciała dobrego, dobrego zapładniacza, faceta, który jej zrobi to dziecko.
I jak spojrzysz na zachowanie kobiet pod kątem właśnie prokreacji, reprodukcji, to nagle wszystko zaczyna mieć logiczny sens, dlaczego one są emocjonalne, a my jesteśmy bardziej logiczni. Widzisz, natura dała kobiecie emocje, emocjonalną naturę po to, żebyś ty mógł ją uwodzić, po to, żebyś mógł ją uwodzić, stosować emocjonalne metody i żebyś miał z tego korzyści. Jak ty traktujesz kobietę czysto logicznie, twoje metody są logiczne, podejście jest logiczne, mówisz do niej logicznie, tłumaczysz się logicznie, jesteś niestety skazany na porażkę. Podoba się live, temat live'a? Łapeczkę do góry zostaw, jeśli się podoba. Przypominam, impuls negatywnych emocji 60% taniej jeszcze do jutra do północy. Uważam, że najmocniejszy materiał, jaki zrobiłem na tą chwilę, bo negatywne emocje zawsze są silniejsze od pozytywnych. Ten materiał pomoże Ci utrzymać zainteresowanie kobiety w relacji i nie tylko, także korzystaj, bo jak przegapisz, to jutro po północy podnoszę cenę i niestety będzie dużo drożej. 60% cena idzie do góry. Kurs.uwodzeniewdzień.pl/promocja. Serdecznie Ci polecam ten materiał, bo sądząc po recenzjach moich kursantów, pisaliście dobre rzeczy o generatorze emocji, o mistrzu emocji, ale ten materiał zbiera najlepsze recenzje, najlepsze opinie, więc myślę, że to Ci się przyda i nieważne, czy jesteś w związku, czy nie, żeby dziewczyna sama Cię uwodziła, żeby sama chciała, musisz po prostu użyć negatywnych emocji. Całą wiedzę masz na tacy, efekt prawie 20 lat doświadczeń z kobietami, moich kursantów, gotowe metody do wykorzystania. Tak jak mówię, 60% taniej do jutra, pod spodem masz linka. Zakochałem się w kobiecie, ona mówi, że nie chce już związków. No i to właśnie, monsterku, jest to, co ja mówiłem na początku. Nie chcę związków, ale chcę seksu. I ten seks ją doprowadzi do tego, że znowu będzie w związku. Niejednokrotnie spotyka się kobiety, mnie to kiedyś zastanawiało, jak byłem młodym chłopakiem. Niby taka tutaj brzuszek odkryty, nogi opalone, a ona mówi, że ona związku szuka. Sobie myślałem, no przecież mi to w ogóle nie pasuje. I potem się okazało, że ona tak mówiła, w rzeczywistości chodziła na imprezy, bawiła się, robiła zupełnie coś odwrotnego. I często to, co ci mówi dziewczyna, może być zupełnie właśnie na odwrót. Ona ci mówi, nie szukam związków, a szuka związku. Tylko tak ci mówi, bo zerwała z chłopakiem i ma jakiś tam, wiesz, dramat w głowie. To jest bardzo często z tym połączone. I teraz, jeśli ty masz tą wiedzę, to już jesteś o krok dalej niż reszta facetów, bo możesz dopasować swoje podejście, nastawienie do dziewczyny i odnosić sukcesy, tak? Dlatego też nagrywam Ci te materiały, robię live'y. Jak to się podoba, to łapkę do góry zostaw. Miałem konsultację przed chwilą i mi chłopak powiedział, że Tyle tego nagrywasz, że ja nie jestem w stanie oglądnąć, a ja mu mówię, no to nie jesteś moim najlepszym subskrybentem, tak? Najlepsi fani, najwięksi fani oglądają wszystko. I tym tutaj optymistycznym akcentem przechodzimy do waszych pytań. Także jak mnie dobrze słyszysz, łapkę do góry zostaw. I tak jak mówię, impuls negatywnych emocji jeszcze 60% taniej do jutra do północy. Pod spodem masz linka. Dobra, ja sobie może tutaj łyknę. Jak laska podała się na ojca. Może być bardziej męska, może być bardziej taka, miała dobry kontakt z ojcem, pewna siebie, no ale co z tego? Każda kobieta, czy to jest pani psycholog, socjolog, czy aktorka, jest emocjonalna, więc te metody na nią będą działać. I to podprogowo, nieświadomie będzie się angażować, inwestować w relacje. Tak to wygląda. Mam przyjaciółkę, z którą wcześniej byłem w związku, spotykamy się, jest seks, pocałunki, ale ona oprócz przyjaźni nie chce nic więcej. No bo to trzeba byłoby dokładnie temat zbadać. Co było wcześniej, z kim się spotykała, jaką ma konstrukcję psychiczną, czy to nie jest kobieta borderline, czy to nie jest kobieta DDA. Temat rzeka. Napisz do mnie na maila, to postaram się pomóc. Frywolny@uwodzeniewdzień.pl. Natomiast to, że często kobieta nie chce związku, to jest wynik tego, że nie stosujesz negatywnych emocji. Bo wszystko jest zbyt idealne, zbyt porządne, seks jest taki, że ty się bardziej starasz, jesteś czuły w łóżku, robisz się taki sentymentalny, wrażliwy. Niestety, ale to nie jest to, co prowadzi do związku. Teraz nagrywam dla Was najnowszy materiał, Samiec Alfa, męska osobowość, która uwodzi kobiety. I tam podaję naprawdę silne tutaj sposoby, żeby właśnie być bardzo, bardzo atrakcyjnym dla kobiety, o których faceci już zapomnieli, bo w dzisiejszym świecie mamy więcej facetów, którzy zachowują się jak pizdy, niż jak po prostu mężczyźni czy faceci. I to też niestety wynika też z wielu rzeczy, nie? Brak ojca, wychowanie matki. Wczoraj robiłem naprawdę świetny live, taki psychologiczny, więc jak nie widziałeś, to polecam, zobacz sobie, bo dużo, dużo ciekawostek też było. Jak uporać się z zaczerwienieniem na twarzy podczas rozmowy z nowo poznaną kobietą? Przestać zwracać na to uwagę. Słuchaj, no tylko ty masz to w głowie. Możesz mieć tak samo w głowie to, że masz długi nos i ona się patrzy na twój nos, spogląda, ale gdzieś tak dlatego i czerwienisz się dlatego, Krępujesz, spada twoja pewność siebie, bo tylko ty tak myślisz, tak? Ona często kobiecie do głowy to nawet nie przyjdzie. Powiem ci więcej, większość ludzi macie totalnie w dupie, no niestety, ale taka jest prawda. Większość facetów, jak się uczy podejść na ulicy do kobiet, to się przejmują, czy pani kasjerka patrzy, czy ktoś podsłuchuje. Musisz sobie uświadomić, że większość ludzi to po prostu pieprzeni egoiści. Mają cię w dupie, mają w dupie twoją dziewczynę, twój podryw. Oni chcą się sami cieszyć życiem, <laughs> chcą jak najwięcej szczęścia dla siebie. Posłuchają, posłuchają, potem zapomną i tak to wygląda. Ile ci płacą? Dobre materiały robisz, no dzięki. Słuchaj dobrze, kobiety kłamią. Wiesz co, ja nie chcę mówić tutaj źle na kobiety. Kobiety to fantastyczne istoty, które poprawiają humor, ale jeśli ty nie znasz tych fundamentów, czyli jak być atrakcyjnym dla kobiety, to kobieta nie będzie miła, ona po prostu będzie się zachowywać sukowato. Często mnie faceci pytają, dlaczego ona była taką suką? Ja chciałem jej gwiazdkę z nieba ściągnąć, byłem dla niej taki dobry, a ona mnie po prostu olała, bo dałeś jej za bardzo wszystkiego od siebie, nie wymagałeś, nie stosowałeś metody negatywnych emocji, no i zaangażowanie tylko było jednostronne, co jest potem niestety krzywdzące, bo jak ty dużo od siebie dasz, no to czujesz takie wkurwienie, taką frustrację. Dlaczego ona nie chce ze mną być? Już ją prawie miałem, tak? I ona robi krok do tyłu, mówi, nie mam ochoty, postaraj się bardziej, tak? Robi się sukowata, nagle jak widzi, że ty chcesz, to zaczyna kręcić z innym facetem. No to jest typowo kobiece. To jest typowo kobiece, ale bardzo często jest to celowa manipulacja, test na to, co ty zrobisz. Wielokrotnie rozmawiałem z dziewczynami, pytałem, dlaczego tak się zachowałaś, przecież fajny chłopak, przecież go chyba lubisz. Ona, no lubię go, jest miły, ale tak chciałem zrobić i tyle. Chciałem zobaczyć, co on powie, jak się zachowa. Więc widzisz, kobiety z premedytacją cię będą testować całe życie. Przy podejściu w związku, w dłuższej relacji, w małżeństwie też będziesz miał testy. To nie jest tak, że ty sobie poznasz panienkę, już nic nie trzeba robić, tak? Większość facetów tak myśli. Poznałem panienkę, uwiodłem, ślub, dzieci, luz, nic nie muszę robić. Teraz tylko browary, mogę żreć codziennie dwie pizze, <laughs> mogę przytyć tak bardzo, że się nie zmieszczę w futrynę drzwi, a ona i tak ze mną będzie. Trzeba dalej o siebie dbać. Jak wymagasz od kobiety, to wymagaj też od siebie. Myślę, że jest to logiczne, tak?
Gdyby nie ty, to byłbym bez żadnej kobiety. Dzięki. Motywuje mnie to, bardzo się cieszę, że ci tak dobrze idzie. I oczywiście jak ci dobrze <laughs> idzie, łapki do góry mi zostawcie. Jak będzie 100 łapek, pokażę wam tutaj coś ciekawego. Zwróć uwagę też, to jest kluczowe, czy kobieta podała się bardziej do swojej matki, czy do ojca. Bo to, co pytacie, to jest też ciekawe. Nawet ją zapytaj, ty w zachowaniu jesteś bardziej jak tato, czy mama? I potem jak ona ci opowiada pewne sytuacje rodzinne, jakieś tam może, nie wiem, kłótnie, problemy, które były, no oczywiście to potem pewnie, jak ją bardziej poznasz, bo na początku, no to dużo kobiet nie ma też na tyle zaufania, to jesteś w stanie wyciągnąć pewne wnioski. Jak matka była suką dla ojca i ona się bardziej do matki podała, no to oczywiście masz już ten schemat wyłapany. Ale jak bardziej się do ojca podała, który był taki pokorny, grzeczny, gdzieś tam ugodowy, to też może mieć taki charakter, więc warto po prostu wypytać dokładnie tą dziewczynę, z kim ona więcej czasu w dzieciństwie spędzała, z kim miała lepsze relacje. Na tej podstawie ustalisz, do kogo jest podobna, analizując jej przeszłość, jej rodziny, mamy, taty, wyciągniesz z tego wnioski. Jak Budka Suflera śpiewała, nigdy nie wierz kobiecie, dobrą radę ci dam, bo przepadniesz z kretesem. No i coś w tym jest, coś w tym jest. Bo jednak goście są zaskoczeni, poznają dziewczynę, tam mówi o miłości, że to tak by chciała kogoś poznać, zakochać się. Tymczasem na początku już widać, że chodzi o dziecko, bo nie, seks to kiedy indziej musisz zasłużyć. Jak już gościu ma ten seks, uwierzył w tą miłość, to za chwilę nie ma seksu i są coraz większe roszczenia dziewczyny. Czy ty to zauważyłeś? No. Także dla młodych przestroga, nie pakujcie się w związki, których nie czujecie. Jak wam czegoś poważnego brakuje w relacji, to często te problemy się powiększą, tym bardziej jak nie wiesz, jak to przesterować poprzez negatywne emocje. No i kobieta też może nie być ci wierna, nawet tutaj w ekstremalnych przypadkach może cię zdradzić, zostawić, albo może dojść do innych niefajnych sytuacji. Ten generator emocji to jest złoto. No, zrobiłem taki <laughs> materiał i widzę, że też zbiera dobre, dobre opinie. On jest dostępny pod adresem kurs.uwodzeniewdzień.pl/GE. Więc jak Cię interesuje, zobacz sobie, bo naprawdę, naprawdę dobra wiedza.
Jak wyczuć zdradę, to robiłem już kiedyś taki materiał. Generalnie kobieta zachowuje się nieswojo, nie chce seksu albo w łóżku zmieniła totalnie nawyki, najczęściej jest zamknięta seksualnie, widać po niej poczucie winy. Jak pytasz się, gdzie byłaś, to odwraca wzrok, jest skrępowana, zażenowana tym, co zrobiła. Uwydatnia swoje walory fizyczne, kupuje nagle obcisłą bluzeczkę, pokazuje pupę, nowa bielizna. Mógłbym tu wymieniać chyba z 15 minut. Robiłem kiedyś materiał na ten temat i tam też dużo ciekawostek podałem, więc tu też Ci polecam, bo jednak to są takie sygnały, po których łatwo wyczuć, czy już jest coś nie tak. Najczęściej też kobieta przed samą zdradą się zamyka seksualnie, chociaż nie zawsze, ale tak może być, że z tobą nie chce seksu, tu niby ją głowa boli, a zauważyłeś, że nagle gdzieś tam była na jakiejś imprezie i tutaj wróciła jakaś taka rozczochrana, wiesz, makijaż zmyty, no to też są sygnały, nie? Wraca o 3:00 nad ranem najebana. Wiesz, jak już była najebana, to tak się mówi, dupa pijana, dupa sprzedana. Coś w tym jest, <laughs> coś w tym jest, bo jak kobiety sobie popiją, bardzo często dużo kobiet nie potrafi się kontrolować, nie wszystkie, ale bardzo często tak wychodzi. Mógłbyś stworzyć związek z dwoma laskami, ale musiałby być biseksualne i najlepiej jakby to były właśnie dziewczyny, koleżanka jednej i drugiej, wtedy one by miały razem stworzoną relację. Co wy tak mało łapek dzisiaj do góry dajecie? Źle słychać? Jak dobrze słychać, to mi więcej tych łapek zostaw. I przypominam, impuls negatywnych emocji, wpływaj negatywnymi emocjami na kobiety. Daje to większe efekty, 60% taniej jeszcze do jutra. Zobacz sobie, żebyś nie przegapił, bo jak jutro podnoszę cenę, to już jest koniec, basta. I oczywiście nie będzie można tutaj w tej niższej cenie kupić. Pod spodem masz wszystko. Kurs.uwodzeniewdzień.pl/promocja. Dlaczego kobiety kłamią w żywe oczy? Ja uważam, że to jest kwestia testu. One chcą nas testować. I nie odbierałbym tego w taki sposób, że kobiety trzeba hejtować, nienawidzić, bo to ci nic nie da. One są jakie są i albo potrafisz sobie to przeramować w głowie, dostosować do tego przekonania na temat kobiet, albo możesz płakać, narzekać, wiesz, użalać się nad sobą. Nie ma sensu. Nie ma sensu tego robić, po prostu bierz życie, jakim jest I się dostosuj. W szalonym świecie, jak sam nie zwariujesz, to jesteś bardziej chory, no, tak bym to <laughs> powiedział, więc coś w tym jest, nie? Po prostu mi się wydaje, że to jest mechanizm ewolucyjny, poprzez który one testują faceta, bo samiec alfa nie da się oszukać, samiec alfa wie, czego chce. Słaby mężczyzna nabiera się na te tekściki, głupoty, a potem cierpi, bo nie miał planu działania. Jak ty masz plan działania, przespać się z nią i się bawić i cię nic więcej nie interesuje, to ona cię będzie często sama uwodzić. Tak to działa. Niby coś czuję, ale nie chcę spotkać. No to nic nie czuję. To nic nie czuję. Albo się boisz, że ty jesteś zdesperowany i jak się z nią spotkasz, to już jej żyć nie dasz. I też tak może być. Jakieś patenty, jak zniechęcić dziewczynę. Słuchaj, takich porad nie udzielam, bo jest to niedozwolone. Także do jutra macie promocję Impuls negatywnych emocji, 60% taniej do północy. Pod spodem masz linka, chcesz to korzystaj, nie to nie. I oczywiście jak masz jakieś poważne problemy, zgłoś się do mnie na frywolny@uwodzeniewdzień.pl. Uratuj żonę z rąk jakiegoś tutaj uwodziciela, odzyskaj kobietę. Trzymajcie się do jutra, do zobaczenia, cześć.